Poznaliśmy się w 2004 roku. Dean przyjechał do Polski. Poznaliśmy się przez naszych przyjaciół. No i tak już zostało. Dean związał jakby swoją przyszłość z Polską, ponieważ przeniósł tutaj wszystko do Polski i stwierdził, że tutaj będziemy budować swoją przyszłość. Wydawało się, że wszystko będzie dobrze. Pod koniec 2008 roku zdarzył się wypadek. Wypadek był następstwem choroby przewlekłej Deana, który ma astmę. Zaczął silnie kasłać i w ciągu 15 minut doszło do silnego stanu astmatycznego. Stan astmatyczny to jest najcięższa postać ataku astmy. Spastyczność mięśniowa, która go dotknęła, doprowadziła do tego, że był unieruchomiony w łóżku przez ponad okres pół roku. Całkowicie. Teraz dopiero pojawiają się pierwsze efekty jego rehabilitacji, ciężkiej pracy jego samego i jego rehabilitantki.
I came to Poland in 2004 and I fell in love with my wife, and now I have two children. As you can see, I'm in a wheelchair and I have trouble talking. That's because I had an accident and my heart stopped beating. So now I'm spastic and I have problems with my left hand and I can't walk.
I have two children that I love very much, two sons. One is 1 year old and the other is 4 years old. I miss them very much, and they aren't able to see me because they are with their grandparents, because my wife has to work now.
Sytuacja, która się u nas wydarzyła, zmusiła nas do tego, że dzieci są u moich rodziców. My mieszkamy w Warszawie, ja pochodzę z Koszalina, rodzice tam mieszkają i dzieci też tam przebywają. Jest to bardzo trudne dla mnie i dla Dina, który jest bardzo związany z dziećmi. Jedyną formą komunikacji tak naprawdę dla niego może być telefon z dziećmi. Natomiast najmłodszy synek praktycznie nie zna taty, dlatego że wypadek zdarzył się, kiedy on miał 3 miesiące. To starszy synek bardzo tęskni, bardzo mówi o tacie. Dean bardzo tęskni również. Wiem, że jest mu z tego powodu bardzo ciężko.